Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witam Was bardzo serdecznie po tym trochę po długim czasie. W dzisiejszym filmiku pragnę też tak trochę bardziej rozwinąć poprzedni o tym, co mówiłam, czym jest depresja, a też dlaczego Pan Bóg czasami dopuszcza. Może opatrzność Boża, że jeżeli człowiek jest zdrowy i nagle zachoruje, dlaczego tak się dzieje? Zapraszam serdecznie do obejrzenia kolejnego odcinka. W tym też przy tej okazji chcę, właśnie z tyłu za mną na ścianie jest Matka Boża, wizerunek, obraz Maryi Częstochowskiej, gdzie bardzo jej wiele zawdzięczam. Mogę tak od siebie wyrazić, że w to oblicze, gdy wielokrotnie patrzałam, zwracałam się, nigdy też nie, zawsze jakby poczułam jej opiekę, jej obecność i właśnie ta Maryja, Królowa Polski, Częstochowska jest dla mnie szczególną matką. Zresztą, jak wiemy z Ewangelii, że namalował ten obraz święty Łukasz i z historii też jest najprawdopodobniej jest właśnie odkryto, że to właśnie tak wyglądała Maryja jako Miriam, kiedy żyła w Nazarecie, jako kobieta, jako dziewczyna. Kiedy do niej przyszedł anioł, Pan Bóg objawił się. Dlatego też chciałabym, żeby ona właśnie też była z wami w tym czasie, kiedy będę mówić do was. Ona, wiele jej zawdzięczam w swoim życiu. Właśnie o to tej Królowej Polski, Matce Bożej Częstochowskiej. I jeżeli chodzi, jak mówiłam o tej ostatnio w tym filmiku o depresji, że to jest jakby łaska Boża, to jest nic innego jak ból, cierpienie Pana Jezusa w Ogrójcu, to chciałabym dodać, że jeżeli w waszym życiu Opatrzność Boża dopuszcza jakąś chorobę, a jesteście zdrowi, pełni sił, funkcjonujecie jakoś i nagle to się wydarzy, to Pan Bóg ma do tego prawo, dlatego że jest twórcą ciebie, jest twoim ojcem. I widocznie zobaczył w tobie tak swoje dziecko, że dasz radę z tą chorobą. Dlatego, że On jako stwórca, twój tatuś, przez dopuszczenie tej choroby jakby sprawdza, czy tą wiarę rzeczywiście masz. Miałaś, miałeś, bo wiara nie polega na tym na pewno, kiedy się dobrze czuję, kiedy jest mi dobrze, kiedy mam wszystko, kiedy mam pracę, kiedy mam za co żyć, kiedy po prostu mam gdzie mieszkać i po prostu nic mi nie brakuje. To na pewno nie ma tam w tym wiary. Wiara pojawia się wtedy, kiedy zaczyna powoli ci lecieć z rąk. Kiedy nagle coś się zaczyna dziwnego wydarzać w twoim życiu. Ja mam, powiem takie świadectwo, że kuzynkę w rodzinie, która wszystko była zdrowa i niedawno, jakieś 4 lata temu zachorowała i powiedziała coś takiego, że wydaje jej się, że ona wierzyła bardziej, gdy była zdrowa, a że teraz mniej wierzy. Modli się, ale że mniej. Właśnie odwrotnie. Twoja wiara się teraz sprawdza, czy ty wierzysz. Jeżeli teraz w chorobie nie bardzo wierzysz, to znaczy, że wtedy też nie wierzyłaś, jak byłaś zdrowa. Wiara sprawdza się w trudności i w chorobie. Na pewno nie w zdrowiu. Bo Pan Jezus chce działać Ale wtedy, kiedy jest ten trudno, kiedy jest bardzo trudno, kiedy właśnie i On wtedy chce po to przyjść i działać, żeby okazać swoją chwałę. A niestety spotykam się z tym na co dzień, że jest wszystko pięknie się mówi. Nawet kiedyś przeczytałam u świętej Tereski takie słowa, że łatwiej się mówi o Bogu, a trudniej się raczej żyje Nim. Wszystko pięknie. Dlatego niestety na sobie też ostatnio doświadczam i codziennie przepraszam. Od kilku dni, nawet od tygodnia, przepraszam Boga, gdzie zrozumiałam, że niestety nie potrafię ufać, jak On by tego chciał. Nie potrafię na Nim się oprzeć i Go za to przepraszam. I dlatego też, może nie wiem, może to dopuścił Pan Bóg, może ja sama, nie wiem. Na ten czas, kochani moi, nawet ucięłam pewne kontakty z pewnymi znajomymi, relacje, ale to nie ze złej woli, to tylko dlatego, żeby zbliżyła się ja sama do Boga. Potrzeba, tu jest, odkryłam, że nie przylgnęłam do Niego samego. Już kiedyś mówiłam w którymś z filmików, że dowiedziałam się kiedyś na rekolekcjach, jeden kapłan tłumaczył, po co jest krzyż, jak Pan Jezus, który umarł na krzyżu. Zobaczcie, z tej strony jest Pan Jezus. Kiedyś tak, to było nawet na rekolekcjach chyba dla dzieci, dla młodzieży. I odwrócił ten krzyż, zobaczył, że tu jest puste miejsce, pokazał. W ten sposób wyjaśnił nam. I to do dzisiaj pamiętam, to miejsce jest dla ciebie. Ty masz się do niego przybić. Dać się do niego przybić, tak, przylgnąć, żeby to on był twoją tą częścią, że On kieruje tym, że jest nawet większy od wyżej, od każdego, czy to kapłana, czy to biskupa, on tym wszystkim kieruje. Ty masz na nim się oprzeć. Tu miejsce jest dla każdego z nas, z tej strony. I to nie jest łatwe. Dlatego ja bardzo przepraszam tych wszystkich, których właściwie opuściłam. Ucięłam kontakt. Tu chodzi o relacje moje z Panem Jezusem. Ja muszę sama do Niego przylgnąć, bo doświadczyłam, że nie jest tak do końca, jak powinno być. Bóg jest w Piśmie Świętym napisane, jest Bogiem bardzo zazdrosnym o ciebie, bracie i siostro. On będzie z każdej strony o ciebie walczył, żeby On był na pierwszym miejscu. Żeby On nawet będzie dopuszczał różne takie cierpienia od najbliższych osób, takich przyjaciół, ale to będą tylko po to te dopuszczenia, żebyś ty zaufała Jemu, a nie człowiekowi, bo człowiek jest marnością, każdy, bez względu. Człowiek nie jest wieczny, tylko Jezus, Pan Bóg jest wieczny. I On będzie właśnie tak to dopuszczał. Tu nie ma mowy, ja nie będę mówić o złym duchu, po prostu On jest Bogiem zazdrosnym, jest w Piśmie Świętym, jestem Bogiem zazdrosnym o was. I jeżeli widzi, że nawet miłujemy najlepszą przyjaciółkę, czy też przyjaciela, kogokolwiek, będzie to w taki sposób dopuszczał, żebyś będą różne nieporozumienia, będą różne takie, czy to kłótnie nawet, po to, żebyś ty się zbliżył do Niego, żebyś ty się do Niego zwrócił. Nawet jak się zwrócisz, I powiesz, przyznasz się pokornie, że nie radzisz sobie właśnie, przepraszasz, On będzie działał, ale trzeba się do Niego zwrócić. A jeżeli nawet oni działają razem, wiadomo, jeżeli jest ci trudno do Jezusa, mów różaniec do Maryi. Już na koniec opowiem taki fajny dowcip, co ostatnio usłyszałam na temat Maryi i chciałabym się też z wami tak dla humoru podzielić, ale to wytrwajcie jeszcze trochę do końca. Dlatego pamiętajmy o tej depresji, że właśnie Pan Jezus chce pomagać, ale wtedy Jezu, ufam Tobie nie jest po to, kiedy się dobrze czuję. Po co? Ale po co On ma wtedy pomagać, jeżeli mi jest dobrze? Właściwie, jeżeli mam wszystko, jest wszystko, to właściwie nie potrzeba. Jezu, ufam Tobie. Pamiętajmy, że jest po to, kiedy jest trudność, kiedy już nie wiemy, co robić. I wtedy On chce wejść po to, mamy zaufać Mu w tej trudności, żeby Jego chwała została pokazana. On chce tego, a my najczęściej, kiedy zaczynają się kłopoty, straszne trudności, cierpienia, za wszelką cenę my chcemy sami, dumamy i myślimy, ale za nic nie otrzymamy, możemy się zabić. Mogą być wtedy wszystkie choroby przyjść, a Bóg chce tylko jednego. Właśnie wtedy chce usłyszeć to Jezu, nawet przez ból i cierpienie. Jezu, ufam Tobie. Ten obraz miłosierdzia, oryginał z Wilna, bardzo ten mi się pojawia, bo jak mamy na nim ciemne tło czarne, Tutaj jest przedstawiony jest Pan Jezus, że patrzy w dół. Różnie można to mówić. Albo wszedł w tym czasie, kiedy Pan Jezus przyszedł do uczniów, oni siedzieli na podłodze, pokój wam, mówi. I patrzy na nich na ziemię. To czarne to są nasze grzechy. A On jest światłością i wchodzi w te grzechy, w te trudności, w tą czarną dziurę naszą, którą przeżywamy. To czarne nasze życie. I właśnie On jako światłość chce wejść wtedy, kiedy mamy tą czarną dziurę, czarne trudności, kłopoty. Wtedy chce wejść i żebyś powiedziała, Jezu, ufam Tobie. I to nie jest łatwe. I ja wiem, że właśnie Pan Jezus każdego do tego małymi krokami doprowadza. Jezu, ufam Tobie, żeby na Nim tu się oprzeć. Tu jest dla każdego z nas miejsce. Tu masz przylgnąć do Niego. Wtedy dopiero On to zobaczy. On będzie wiedział, kiedy rzeczywiście przylgnęłaś. Kiedy przylgnąłeś. Dopiero będzie mógł działać. Ale On musi być na pierwszym miejscu. Nikt inny z przyjaciół. Będzie tak dopuszczał, powtarzam, takie trudności wśród najlepszych przyjaciół, po to, żeby ty zobaczył, czuła, że On jest ważny, że co On chce ci powiedzieć. I pamiętajmy, że jeżeli Pan Bóg dopuszcza chorobę, to dlatego, że sprawdza cię, czy naprawdę wierzyłeś w zdrowiu. Ja dzisiaj mogę powiedzieć, jak ileś lat temu jakieś tam tabletki brałam, to, że to była w pewnym sensie opieka Boża. Pan Bóg mnie przez te tabletki w jakiś sposób chronił przed światem. On ma swoje kroki, takie powoli, każdego z nas wychowuje do pewnej dojrzałości. I to, że uwolniła mnie właśnie Matka Boża w Częstochowie, ja dziś nie umiem powiedzieć tego, jak to się stało.
To się stało tak nagle, w taki sposób, że nie wiem jak, gdzie wiatr wieje, skąd przychodzi wiatr. To tak samo jest z Duchem Świętym, nie wiemy. I to tak przyszło nagle i to odeszło. I to tylko jest zasługa Maryi. 17 dzień miesiąca to jest dla mnie szczególna data. 17 czerwiec. I mam do dzisiaj Matka Boża jakby takie małe znaki mi daje przez tą liczbę. Ale to jest prywatne. Ja się dzielę jakby z wami takim świadectwem, że to się dzięki jej łasce stało, gdzie przyszło takie uwolnienie, że do dziś dnia to przerwała mi, że nie jestem w stanie nawet przełknąć tabletki. U mnie tabletki to się przeterminowują, ja muszę je oddawać do apteki, jakie mam. Także po prostu na pewno chcę też dodać, że jeżeli Pan Bóg prowadzi etapami wyżej, wyżej, to na pewno nigdy nie daje mniej, jak coś zabiera. Jeżeli zostałam uleczona z tego, to chce poprowadzić mnie krok po kroku wyżej, ku Jemu, żebym Jemu ufała, Jemu zawierzała. I tego Wam, jak i sobie przede wszystkim, takiej ufności, żebyśmy właśnie umieli się oprzeć na Nim, oprzeć tu z tyłu na Nim. Sobie i Wam tego życzę, żeby jak się oprzemy na Nim, to On będzie mógł działać i będzie wtedy ku lepszemu, ku takiej dojrzałości chrześcijańskiej.
Na koniec, jak powiem, taki, nie wiem, czy dobrze go opowiem, ale spróbuję. Pan Jezus wchodzi do nieba, do raju. No i trochę jest taki, można powiedzieć, zmartwiony, że pyta, woła świętego Piotra, chodź tu, że miałeś pilnować, święty Piotrze, bramy, kto wchodzi do raju, a tu nagle widzi w tym raju, że nie powinny być osoby te, co są. No, a święty Piotr na to: Panie Jezu, robię co mogę, ale niestety nie nadążam za Twoją matką, która otwiera okna do raju. Taki właśnie fajny na temat Maryi, że właśnie jeśli chcemy wejść do raju, to pamiętajmy o Zdrowaś Maryjo. O Maryi, która właśnie otwiera okna. I także bardzo, jeśli mogę prosić na koniec, to proszę Was o modlitwę, bo właśnie abym umiała przylgnąć całym sercem do Pana Jezusa, bo ostatnio to odkryłam, że nie umiem i przepraszam Go. To jest teraz właśnie mój kłopot, z którym się zmierzam każdego dnia i który odkryłam. To też jest łaska Boża, za którą dziękuję, bo odkrycie to, że nie umiem tak, jak On by chciał przylgnąć, to uważam za dar łaski Bożej. Życzę Wam naprawdę w trudnościach, abyście naprawdę odnaleźli wiarę swoją, że macie wtedy, wiara jest wtedy, kiedy zaczyna się coś w waszym życiu walić, wtedy się wiara sprawdza. Nie gdzie jest wszystko dobrze i teraz tam pojadę, tam będę się modlić. Módl się wtedy, kiedy jest ci bardzo źle. A nawet wystarczy drobny akt. Jezu, ufam Tobie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Pan Jezus nam wszystkim błogosławi. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Tu, pamiętaj, jest miejsce dla każdego z nas. Z tej strony. Szczęść Boże. Pozdrawiam Was, kochani. Z Maryją, a obok błogosławioną Karoliną Kózkówną. Pamiętajmy też 18 listopada, jej wspomnienie, Ruch Czystych Serc. Szczęść Boże.